No, witam bardzo serdecznie. Zalogowałem się do swojego biura Lavylites. Jeżeli poznajecie twarz, widzicie na ekranie i widzicie też również w biurze. No, że tak powiem, w dalszym ciągu jestem i piękny, i młody. Także nazywam się Sławomir Mosulak. Od 2018 roku jestem związany z Lavylites i chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o najpopularniejszym <clears throat> pakiecie, takim zestawie, taki pakiet produktów, który możemy mieć, który warto zastosować. Już polecany jest, żeby osoba miała dużą gamę produktów do zastosowania oraz budowała swoje doświadczenia związane z tymi produktami. Jak widzimy, cena pakietu jest to 500 euro netto, czyli z VAT-em wychodzi 615 euro. Cena jest jaka jest, ale ja powiem Wam, nic tańszego na rynku nie znajdziecie, nic tak skutecznego na rynku nie znajdziecie. W zestawie znajdujemy różnego rodzaju produkty. Zaczynając od flagowego Lavyl Auricum, który możemy pryskać wzdłuż kręgosłupa i też z przodu, tak jak mamy czakry, czyli tak zwane punkty energetyczne. Możemy ten produkt stosować również pryskając na ubrania, jeżeli potrzebujemy gdzieś się prysnąć, a są to miejsca takie nie do publicznego pokazania. Również możemy stosować, pryskać na gips, ponieważ jeżeli ktoś obejrzał krótką prezentację, jak działają produkty, wie, że tutaj ta fizyka kwantowa, te częstotliwości robią całą robotę i dla częstotliwości nawet mury, ściany nie są problemem. Czyli my, stosując produkt, aplikując na ciało, dostarczamy wszystkie najważniejsze informacje, które są potrzebne, aby ten produkt skutecznie działał. Mamy też w zestawie, oprócz dużej butelki Lavyl Auricum, Lavyl Auricum Sensitive, też dużą butelkę, 150 ml. <clears throat> Taka butelka to jest około 600 aplikacji i różni się tym od zwykłego Auricum, że Sensitive możemy stosować przede wszystkim na otwarte rany, na miejsca intymne. Możemy stosować dla kobiet w ciąży, kobiet karmiących piersią, na dzieci oraz na zwierzęta. Także myślę, że to jest bardzo cenna informacja. Wiele z nas ma swoich, że tak powiem, pupili, jakieś pieski, kotki i tak dalej. I nieraz dbamy, a nawet nie nieraz, a bardzo często dbamy jak o własne dziecko, tak, nad takim zwierzątkiem. Także warto mieć ten produkt i stosować. W zestawie znajdziemy Lavyl Body, czyli to jest taki balsam do ciała. <clears throat> Warto go stosować właśnie w różnego rodzaju nie tylko problemów skórnych, jeżeli ktoś takowe posiada, ale też do codziennej pielęgnacji, czyli nawilżenie ciała po prysznicu na oczyszczoną skórę bardzo, bardzo fajnie jest wchłaniany przez organizm, również jeżeli ktoś ma różnego rodzaju potrzeby, to jak zastosuje, będzie widział, jak ten produkt fantastycznie dla tej osoby się sprawdza. W zestawie również znajdziemy dwie pojedyncze sztuki Hivil 3.i. To jest taki mały spray, który pryskamy pod język. Produkt ma za zadanie wybalansować półkule mózgowe, czyli jeżeli osoba jest bardzo nieśmiała, to trochę ją pobudzić, osoba, która ma ADHD, to ją trochę wyciszyć. No tak naprawdę chodzi o to, aby te, po pierwsze, nasze emocje nie szły od bandy do bandy, tylko gdzieś się znajdowały na środku i żeby nasz organizm działał najbardziej poprawnie, jak to może być. Kiedy ja mówię o balansie półkul mózgowych, mam też na myśli przepływ informacji, czyli jeżeli ktoś ma jakieś dysfunkcje w organizmie i często gęsto nie wie, co jest tego przyczyną, a widzi tylko efekty, skutek, no warto się zastanowić, czy po prostu informacja od danego miejsca w ciele do mózgu jest prawidłowo przetwarzana i czy ta informacja zwrotna, aby organizm mógł uruchomić te procesy samoregeneracyjne, zastosować, czy ta informacja jest prawidłowo wysyłana, czyli Hivil 3.i, moim zdaniem flagowy produkt obok Auricum, gdzie ten spray właśnie dostarcza nam energii, aby organizm miał siłę uruchomić te procesy samoregeneracyjne. Ja to troszeczkę porównuję jak do baterii w telefonie. Telefon może być sprawny, ale kiedy bateria, że tak powiem, padnie, nie działa tak poprawnie, kiedy bateria jest w pełni naładowana. I podobnie jest z naszym organizmem. Kiedy my mamy dużo energii, to działamy, funkcjonujemy prawidłowo. Kiedy ta energia spada, łapią nasze różnego przeziębienia, różnego rodzaju komplikacje, komuś się mogą rany nie goić i dlatego tutaj ten zestaw, że tak powiem, I te produkty, które są w tym zestawie, warto mieć, warto zastosować, aby to kompleksowo organizm wesprzeć. Znajdziemy w zestawie jeszcze jedną sztukę tutaj sprayu do nosa Lavylites Nose. Uważam to fantastyczny produkt z racji dlatego, że moja żona to stosowała przy astmie, czyli bardzo wspomagało pracę tutaj górnych dróg oddechowych. Pozwoliło to odstawić sterydy. Oczywiście trzeba było troszeczkę ten produkt postosować, ale nie tylko ten produkt, to było stosowanie całego takiego zestawu plus oczyszczenie organizmu, czyli zestaw z serii Solvyl, ale żebyście mieli świadomość, że jeżeli ktoś się zmaga właśnie z taką dolegliwością, z różnego rodzaju alergiami, albo po prostu dopadnie kogoś jakieś przeziębienie, bo nie wiem, gdzieś zmoknie, warto zastosować spray do nosa. Spray do nosa również możemy zastosować na gardło albo jako zamiennik, jeżeli mamy, bo on jest bardzo malutki, ten produkt, możemy go mieć w kieszeni zawsze przy sobie. Możemy zastosować jako też zamiennik, taka szybka pomoc, jeżeli nie mamy przy sobie auricum czy czegoś, to też popryskać i też będzie nam wspierało organizm. W zestawie znajdziemy również dużą butelkę Lavyl 32. Jest to produkt do higieny jamy ustnej, czyli jeżeli jama ustna najczęściej nam się kojarzy z uzębieniem, czyli możemy zastosować zamiast pasty do zębów. Warto sobie pryskać na zęby, na szczoteczkę przeszczotkować, wypluć, później jeszcze raz sobie popryskać zęby i to zostawić. Bardzo wiele korzystnych informacji jest, że dużo lepiej to działa niż tradycyjne pasty do zębów. Różnego rodzaju problemy z próchnicą, z opadającymi dziąsłami, z krwawiącymi dziąsłami. Bardzo też fajnie czyści, jeżeli ktoś jakiś ma aparat na zęby, czy też protezę. Także każdy z Was powinien zastosować i zobaczyć, czy to, co ja mówię, u Was się sprawdza. Ponieważ ząb jest najtwardszą tkanką w organizmie i też nie ma cyrkulacji krwi tam, możemy zastosować na kości, tak? Czyli na kręgosłup, na kolana, na paznokcie. Jeżeli ktoś na przykład ma grzybicę paznokci, warto zastosować Lavyl 32, popryskać sobie i też zobaczy, jak produkt, który jest przeznaczony do higieny jamy ustnej, jako główna destynacja. Okazuje się, że kiedy my sobie <clears throat> potestujemy, możemy bardzo fajnie w innych miejscach też zastosować i zobaczyć korzyści. Także nie bójmy się, że tak powiem, tymi produktami żonglować, kombinować, stosować, <clears throat> a poznajmy ich najlepsze możliwości. W zestawie znajdziemy Lavyl Hair. Jest to szampon do włosów. Ja bardziej mówię <clears throat> nie tylko do mycia skóry głowy, ale jak się okazuje poprzez oczyszczenie, że tak powiem, takie tradycyjne, <clears throat> ponieważ znowu wracam do tematu fizyki kwantowej, do tych częstotliwości. Jeżeli ktoś ma różnego rodzaju szumy w uszach, boleści głowy, warto sobie produkt postosować, ponieważ kiedy my nakładamy szampon, on się znajduje najbliżej mózgu i wtedy produkt potrafi nam też wesprzeć tutaj informacyjnie wszystkie te obszary, aby też ta nasza głowa działała jak najlepiej. Ja oczywiście mówię tak trochę językiem już takim, że tak powiem, z doświadczenia, ale tak jak mówię, najważniejsze jest Twoje własne doświadczenie indywidualne. Jak najlepiej stosować takie produkty, musisz zobaczyć sam. Ja na przykład szampon nakładam na głowę, spłukuję i znowu mała ilość, ponieważ mam bardzo krótkie włosy, to takie mniej jak ziarenko groszku nakładam, mi się to spienia i zostawiam na 5-10 minut na głowie. Jeżeli ktoś ma takie czepki, to warto sobie taki czepek założyć i wtedy troszeczkę się tak jakby ta skóra nagrzewa, no i wtedy można ściągnąć, spłukać. Niektórzy nawet <laughs> wcierają w głowę i idą spać, nie spłukują. Mówię, zastosowania są różne. Wiemy, że produkt nam nie zaszkodzi, a może tylko pomóc, bo jeżeli ktoś tam chce koloryt, czy jakoś włosa, czy cokolwiek związane poprawić, to będzie widział, czy mu się włosy bardziej kręcą, wraca do naturalnych, czy prostują. No także dużo tutaj się dzieje. W zestawie mamy Exiol SC, to jest w szklanej butelce komórki macierzyste. Produkt stosujemy wszędzie tam, gdzie chcemy, aby nam skóra się zregenerowała. Produkt został wyróżniony na Global Beauty Wellness Awards, czyli na takim konkursie kosmetycznym. To jest bardzo cenna informacja. Jak widzimy przy tej szklanej buteleczce takie wyróżnienie jest. <clears throat> Znaczy kilka produktów tutaj zostało wyróżnionych, ale to jest nasze ostatni, że tak powiem, hit sezonu.
I jeżeli ktoś ma różnego rodzaju blizny, bliznowce, potrzebuje, aby się skóra prawidłowo, że tak powiem, regenerowała, no to to jest produkt do stosowania miejscowego. Ważne, aby pipetą nie dotknąć skóry. Jeżeli komuś się już to zdarzy, to wtedy jest przeznaczony dla tej jednej osoby, bo kiedy DNA przeniknie, będzie, można powiedzieć, tylko dla tej jednej osoby, że tak powiem, skuteczne. Produkt jest, że tak powiem, pure, czysty, dlatego jest tak ważne, aby zachować jak najwyższe, że tak powiem, standardy. Tak jak u dentysty, ta higiena jest jednak ważna. W zestawie znajdziemy też Lavyl All In, jest to masło w tubie. Jak nazwa nam mówi, masło, masło można też jeść, czyli oprócz do tego, że możemy go stosować na skórę, możemy aplikować też do organizmu. Ja, kiedy mam małe dziecko i mu ząbkuję, smarujemy dziąsła i bardzo mu pomaga. Samo dziecko prosi o ten produkt, bo czuje, jak mu to pomaga. Mam osobę w grupie, która różne takie kobiece sprawy aplikuje dopochwowo, doodbytniczo, osoby, które mają problemy z hemoroidami. No także zastosowań tutaj jest bardzo wiele. Do produktu można sobie domówić takie aplikatory. Jeżeli ktoś bierze taki pakiet, może takie aplikatory dostać za darmo. Musi po prostu zaznaczyć tam, że poprosi o aplikator i wtedy właśnie czy to dopochwowo, czy doodbytniczo można zadbać o też o higienę i też ten produkt postosować. <clears throat> Produkt jest moim zdaniem jednym z najsilniejszych produktów, jeśli chodzi o ilość składników aktywnych i też bardzo fajnie regeneruje wszelkiego rodzaju nie tylko zdarzenia losowe, ale też takie, jeżeli ktoś ma zdarzenia ciągłe. W zestawie znajdziemy Lavyl Clean, jest to żel do mycia ciała i też znowu produkt do praktycznie, który możemy w miejscach intymnych zastosować, kiedy my się namydlimy. Warto ten produkt chwilę na ciele podtrzymać, zanim się spłukamy, aby te wszystkie dobrodziejstwa, które są tam zawarte do tego organizmu, zostały wchłonięte. Jeżeli ktoś czyta składy, widzi różnego rodzaju olejki eteryczne, ta seria Lavyl jest taka bardziej, można by powiedzieć, lawendowa, ale mówię, tam jest taka masa produktów, składników, że no, to jest mistrzowska sztuka tak to połączyć, że wszystkie dobre rzeczy nasz organizm sobie z tego może przyjąć.
Poza żelem do mycia ciała mamy małą buteleczkę Lavyl Lymph. <laughs> Jest to produkt do udrożnienia, że tak powiem, naszej kanalizacji w organizmie, do odblokowania układu limfatycznego. Czyli osoba, która ma łatwo łapie przeziębienia, której puchną kolana, kostki, ma jakby mało chodzi, tak, czyli ma taki statyczny tryb życia i ta limfa jej nie pracuje, żeby odporność organizmu była większa. Warto ten produkt postosować. Z doświadczenia wiem, że u mężczyzn fantastycznie sprawdza się jako dezodorant pod pachy, czyli zamiast jakiegoś w cudzysłowie fa w kulce antydespirantu stosować, który blokuje często nam oddychanie i tą komunikację tych gruczołów, węzłów chłonnych limfatycznych, to warto sobie lepiej taki produkt zastosować i też zobaczyć jego efektywność. Wtedy ten nieprzyjemny zapach, który miewają osoby, jest bardzo fajnie neutralizowany. W zestawie to by było tyle. Znajdziemy też upominki, coś ciekawostka. W upominkach znajdziemy trzy produkty, czyli mały zestaw Lavyl Auricum, taki kieszonkowy spray, który mieści się do każdej torebeczki, to jest super. I znajdziemy dwa produkty kosmetyczne, ponieważ jako Lavylites, jako firma, która kładzie nacisk na kondycję skóry, na jakość skóry, poza tymi dobrodziejstwami, że tak powiem, wspierającymi regenerację organizmu, chcę też popromować swoje, że tak powiem, zestawy piękna, czyli mamy maseczkę Amritę i Anangę. Jeden jest krem taki bardziej, że tak powiem, na dzień, jeden jest bardziej przeznaczony na wieczór, także warto się zapoznać, warto postosować. Ja osobiście Anangę stosuję po goleniu, niektórzy stosują Lavyl Body, ja jednak promuję Anangę, jeśli chodzi o mężczyzn. W te różnego rodzaju, bardzo ładnie regeneruje skórę po goleniu, <clears throat> nie wychodzą różnego rodzaju sywki, pryszcze i tak dalej. Kobiety też, kiedy dbają o dekolt i w ogóle chcą pięknie pachnieć, być atrakcyjną dla mężczyzny, też stosują Anangę. Amrita jest bardziej przeznaczona na wyjścia takie na dzień, świeższa, także warto zacząć od tych produktów. Jak ktoś się, powiem, przekona do tych produktów, sięgnie też do innych kremów, kremów Gemma, które w tym zestawie nie ma, ale warto po nie sięgnąć.
Największą zaletą, oprócz wspaniałości tutaj, które są w tym zestawie, jest zniżka 22%, ponieważ te upominki dają nam jakby, że ten pakiet jest o 22% tańszy. Czyli jeżeli byśmy sobie do koszyka wrzucili te wszystkie rzeczy, no to nie wyszłoby nam <clears throat> 615 euro, wyszłoby nam znacznie więcej, <clears throat> ale myślę, że przekazałem w skrócie najważniejsze informacje, dlaczego warto stosować te produkty i dlaczego ten pakiet jest najpopularniejszym zestawem do stosowania. Także jeżeli ktoś ma jakieś pytania, zapraszam bardzo serdecznie na spotkania, które się odbywają systematycznie lub na naszą stronę internetową, gdzie jest system wsparcia.